Słowotok na Planecie FM. Zaprasza Jarema Jamrożek.
Jarema Jamrożek, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy Słowotok. Dzisiaj w Słowotoku mam coś dla młodych fanów fantastyki, ale też dla tych, którzy z fantastyką ostatnio mieli niewiele do czynienia. 10 stycznia wychodzi nowy Pratchett. To lekka książka skierowana właśnie do młodzieży. Fantastyczna historia do poczytania nawet po końcu świata. A że ostatnio wśród młodych ludzi panuje moda na fantastykę, to jest to pozycja obowiązkowa.
Są pewne, by to powiedzieć, zasady pisania dla młodych, przynajmniej takie stosowane przez pisarzy, jak się z nimi rozmawia. Musi być dobry styl. Pisarz młody jest bardziej wymagający, wbrew pozorom, więc musi być płynnie napisane, musi być dobrze napisane, co nie znaczy, że prosto i dla nieuków. Absolutnie, to nie to. Chodzi o płynność, o to, żeby to się dobrze czytało.
Okej.
U dorosłych nie ma takiego wymogu jakoś.
Ma być dynamicznie, ma być szybka akcja?
Ma być więcej akcji, tak, zdecydowanie. No po prostu trzeba się bardziej starać. Naprawdę, jeżeli porozmawia się z autorami, powiedzmy, weźmy Paola Bacigalupiego, to jest gościu, który w 2010 roku zgarnął wszystko, co było do zgarnięcia w świecie fantastycznym za swoją debiutancką powieść Nakręcana dziewczyna. I potem zaczął pisać młodzieżówki. I on mówi, że mu jest gorzej, w sensie, że trudniej się pisze, bo to naprawdę trzeba zwracać na niesamowite rzeczy. Młodzi czytelnicy są bardziej uważni, nie ma żadnego odpuszczania.
Pratchett to autor kultowy wśród fanów fantastyki. Co ważne, jego najnowsza książka nie wymaga przeczytania wszystkich jego dzieł, a jest tego naprawdę sporo. Z drugiej strony, może najnowsza pozycja zachęci Was do sięgnięcia po inne tytuły tego pisarza. I o tym dzisiaj w Słowotoku. Zaczynamy.
Topowe tematy w Słowotoku na Planecie FM.
Moim i waszym gościem Marcin Zwierzchowski, Nowa Fantastyka. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam.
Ostatnim razem, kiedy spotykaliśmy się, wieściłem koniec fantastyki, że to już jest naprawdę jakiś dramat i naprawdę nic nie ma. No, filmy słabe, książki nie do czytania. I pod koniec naszej rozmowy okazało się, że wcale nie jest tak źle. Są i dobre filmy, są i dobre książki, polecałeś kilka tytułów, które warto przeczytać, po które warto sięgnąć. I pamiętam, że kiedy rozmawialiśmy, to mówiłeś o nowym Pratchetcie, który wychodzi 10 stycznia i że ta książka jest bardzo fajna dla młodych ludzi. Pytanie dlaczego?
To jest pisane po prostu z myślą o młodych ludziach. Wiadomo, Pratchett ma lekki styl. Są pewne, jakby to powiedzieć, zasady pisania dla młodych, przynajmniej takie stosowane przez pisarzy, jak się z nimi rozmawia. Musi być dobry styl. Pisarz młody jest bardziej wymagający, wbrew pozorom, więc musi być płynnie napisane, musi być dobrze napisane, co nie znaczy, że prosto i dla nieuków. Absolutnie, to nie to. Chodzi o płynność, o to, żeby to się dobrze czytało.
Okej.
U dorosłych nie ma takiego wymogu jakoś.
Ma być dynamicznie, ma być szybka akcja?
Ma być więcej akcji, tak, zdecydowanie. No po prostu trzeba się bardziej starać. Naprawdę, jeżeli porozmawia się z autorami, powiedzmy, weźmy Paola Bacigalupiego, to jest Gościu, który w 2010 roku zgarnął wszystko, co było do zgarnięcia w świecie fantastycznym za swoją debiutancką powieść Nakręcana dziewczyna. I potem zaczął pisać młodzieżówki. I on mówi, że mu jest gorzej, w sensie, że trudniej się pisze, bo to naprawdę trzeba zwracać na niesamowite rzeczy. Młodzi czytelnicy są bardziej uważni, nie ma żadnego odpuszczania. No zwróćmy uwagę, książka dla dorosłych może się źle czytać. Naprawdę.
To prawda, to się z tobą zgodzę.
I ona będzie dobrą książką, dorośli na to nie zwracają. I nagle piszesz dobre książki dla dorosłych, bo to, że ją się źle czyta, wcale nie znaczy, że jest zła. A tutaj musisz się przerzucić i tu nie ma żadnej taryfy ulgowej. Młodzi czytelnicy są naprawdę bardzo bezwzględni.
Długa Ziemia. Żebyś mi wytłumaczył, czego się spodziewać, kiedy książka już pojawi się w księgarniach. Co znajdę mniej więcej w środku, jaki styl ma Pratchett, bo przyznam szczerze, że w moim otoczeniu jest wiele osób, które uwielbiają, natomiast mnie to chyba jakoś ominęło, z racji tego, że chyba dopiero wchodzę w ten świat fantastyki, więc czego się spodziewać w środku?
Wiesz co, to jest trochę mieszanka. Pamiętajmy, że to jest dwóch autorów, czyli Terry Pratchett i Stephen Baxter. I to widać. Widać obu w tym tak naprawdę. Jeżeli mielibyśmy zdefiniować jakoś frakcjami, to Pratchett, jak wszyscy wiemy, to jest lekkość pióra. To są trochę zwariowane, ale świetne pomysły. Baxter natomiast daje rzeczowość, daje naukowość, ponieważ on jest jednym z bardziej wybitnych brytyjskich autorów twardej fantastyki naukowej. On odpowiada za wszystko, co tam jest mądre w tej książce, <laughs> tak w sensie naukowe oczywiście. I no poznasz Pratchetta, bo oni na przykład, to jest koncepcja tego, że ludzie mogą przemieszczać się między różnymi wersjami Ziemi.
Aha.
I jednym z głównych elementów urządzenia, które to umożliwia, jest ziemniak. Wiadomo, kto to wymyślił, <laughs> prawda? Nazywają się krokerami. To też brzmi tak trochę pratchettowsko, to jeszcze Cholewa tłumaczył, więc rozpoznamy to.
Aha.
Jednym z towarzyszy podróży jest inteligentny komputer, który wygląda jak automat z napojami. Jest trochę absurdu, ale to nie jest świat dysku. To są raczej takie małe żarty, nawiązania. Jest rzeczowość, są wtręty naukowe, więc to jest mieszanka i mam wrażenie, że jeżeli ktoś się boi, że ten świat dysku, powiedzmy, będzie za niego za absurdalny, za fantastyczny wręcz, za dużo fantastyki w fantastyce, lepiej zacząć od Długiej Ziemi, ponieważ mieszanka wygładza tą fantastyczność i ekstrawagancję.
Aha. Okej. Ale to nie jest, jakby porównywać, to nie jest Star Trek, to nie są Gwiezdne Wojny, to nie jest ten klimat.
Nie, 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 nie. Nie, to jest Gwiezdne Wojny i Star Trek to są w ogóle space opery.
Mhm.
Statki kosmiczne, dużo gadżetologii. Tego tu nie ma.
No właśnie.
To jest powieść przygodowa.
Jest ziemniak.
Zaczyna się od chłopaka, który bodajże pierwsza wojna światowa to była, przenosi się do tej innej ziemi. Te inne ziemie nie są, to nie jest tak, że tutaj stolicą Rosji jest Warszawa, a Hitler wygrał wojnę gdzieś. Te ziemie są niezamieszkane.
Aha.
Nasza tylko jest zamieszkana i oni mają wyruszyć w podróż, wynajęci przez firmę, główny bohater wyrusza w podróż, żeby sprawdzić, czy któreś z tych milionów ziem jest zamieszkana. Więc nie bawimy się w żadną gadżetologię, nie licząc pudełka z ziemniakiem.
Okej. Co w tym takiego jest fajnego, jeśli chodzi o sam przekaz? Czy to jest, że ten element fantastyczny, to przemieszczanie się, to jest jakiś dodatek przy historii o człowieku, wiesz, o uczuciach, tego typu, czy nastawiamy się, wchodzimy w klimat i jakby akceptujemy wszystko, co jest. Jeżeli jest to trochę absurdalne, trochę dziwne, trochę niezrozumiałe, to mimo wszystko jakby nastawiamy się na taką tematykę, na ten styl i nie analizujemy tego, że no, jak to przemieszczasz się w czasie, to trochę dziwne, w przestrzeni między ziemiami.
Teoretycznie nie jest to dziwne, jeżeli się wczytać w zasady mechaniki kwantowej, to jest tylko po prostu myśmy tego nie odkryli. Tak samo jak teleportowanie.
Okej.
Mamy problemy, ale naukowo jest tak najbardziej...
Jest to możliwe, tak?
Tak, to wszystko jest zgodne z teoriami, tylko weź tutaj, no, wynaleźć latanie też było możliwe, tylko trzeba było, kurczę, wynaleźć ten samolot, tak?
<laughs>
Aerodynamika zawsze pozwalała. Tutaj, no i teraz zmieniliśmy temat.
Okej, powiedz mi, zaakceptować taką konwencję?
<laughs> O, już wiem, co miałem powiedzieć. Każda dobra książka jest książką nie składającą się z gadżetologii, nie składającą się z jakiegoś sztafażu, tylko jest historią o jakimś człowieku, no bo wiadomo, człowiek nie będzie czytał o nikim innym, tylko o człowieku. Gra o Tron nie jest lubiana dlatego, że jest mur, tylko dlatego, że są świetne postacie i tak dalej, i tak dalej. I to tak samo jest z Pratchettem. Ja miałem wrażenie, że to jest taka trochę pochwała ciszy. To jest dosyć modne, ponieważ te ziemie są puste i bohaterowie to lubią.
Okej.
Na samym początku książki bohater, który zwykle przebywa na tych innych ziemiach, znajduje się w budynku i jejku, tu jest za głośno, tak? On zauważa to, jak my żyjemy, więc to jest główny temat. Ale tego typu książka jest nastawiona na przygodę. Wciągnijmy się o to. Idziesz do kina na Hobbita, to naprawdę nie rozważasz tego, że jest kilkanaście krasnoludów. Jest fajna przygoda, bawisz się i po to są książki.
Okej, tak.
Dlatego literatura młodzieżowa zdobywa kolejnych czytelników, bo po prostu stara się być naprawdę fajna. I to jest jakaś podstawa. To nie jest absolutnie literatura płytka, bo to absolutnie się z tym nie wiąże.
Teraz też dopytuję o ten styl, ponieważ kilka osób przynajmniej powiedziało mi, że trochę się nacięło przy okazji Zmierzchu. Bo tak jak wracamy znowu do Zmierzchu, tak, ponieważ tak jak film zdobywał no, wszelkie możliwe nagrody, rekordy oglądalności i tak dalej, i tak dalej. No i mimo wszystko wśród młodych ludzi cieszyło się to ogromną popularnością. Tak podobno książka była napisana w takim stylu i takim językiem, że nawet bliskie mi osoby, które są w świecie fantastyki, które uwielbiają tego typu literaturę, mówią, słuchaj, to jest nie do czytania, to jest bardzo trudne i aż dziw, że nastolatki siedzą i to czytają, bo to dla przeciętnego człowieka jest po prostu niezrozumiałe. To jest tak poplątane, pogmatwane, do tego język, jaki tam jest używany, no to po prostu się czyta troszeczkę tak jak książkę do makroekonomii.
Znaczy nie, no może nie aż tak. To jest po prostu lekka nieudolność warsztatowa. Pamiętajmy, że nie mamy do czynienia z autorką doświadczoną. Ja absolutnie podczytywałem pierwszy tom, podczytywałem, to już trochę świadczy, tak?
To źle napisane, no. Tutaj to była jedna z tych książek, gdzie liczył się pomysł na trójkąt emocjonalny. Tak naprawdę. W tym trafiła. Wszystko inne. Styl jest nieporadny. Dialogi są bardzo, bardzo drętwe. Tutaj chodzi nie o to, żeby coś przekazać dobrze literacko, ale żeby przekazać. Nikt nie powie.
Może dlatego filmowe postaci mają takie sztywne twarze i jakoś tak emocje tam są <laughs> niewielkie.
To sądzę, że no, nie ten, tutaj też Stewart trochę <laughs> zawdzięczamy. Aczkolwiek powiem szczerze, na przykład Robert Pattinson w Zmierzchu jest o dwie klasy gorszym aktorem niż w innych filmach. Naprawdę, widziałem kilka jego innych filmów, gdzie on starał się zrzucić, swoją drogą to też jest zadanie, zrzucić Edwarda z siebie.
Aha.
Jest lepszy, jest zdecydowanie lepszy. To kwestia, no zagrasz to, co ci dadzą. A propos tej makroekonomii, no to jest zagmatwane z jednego powodu i to widać nawet już w filmach. Gdy autorka dochodziła do ściany, mam wrażenie, że robiła tak zwaną deus ex machina. Czyli po prostu wymyślała coś na bieżąco. To nigdy się nie sprawdza. Jeżeli nie masz planu od początku, przynajmniej nie wiesz, dokąd idziesz i jakieś główne punkty, to w którymś momencie dojdziesz do ściany i będzie trzeba wyciągnąć królika z kapelusza. Nie wiem, ktoś musi nagle pojawić się nowa postać, która wszystkich uratuje, nowy rodzaj magii, prawda? Takie rzeczy. Dlatego to jest trochę zagmatwane, to przyznaję, to nawet w filmie właśnie widać. No.
Rozumiem, że to nie był dobry wstęp do fantastyki, jeżeli ktoś do tej pory nie znał tego klimatu.
A ja rzucę Paulą Coelho i już mamy. Zawsze tak jest. Zawsze są książki, które są niezwykle popularne, ale może nazwijmy to, nie będę dzielił czytelników, krytycy literaccy jadą po nich jak wiadomo.
To jest jakiś fenomen, tak? Okej, i tutaj na tym zakończmy. A moim i waszym gościem Marcin Zwierzchowski, Nowa Fantastyka. Dzisiaj w Słowotoku mamy coś dla fanów fantastyki, ale też dla tych, którzy z fantastyką ostatnio mieli niewiele do czynienia. 10 stycznia wychodzi nowy Pratchett. To lekka książka skierowana właśnie do młodzieży. Fantastyczna historia do poczytania nawet po końcu świata. A że ostatnio wśród młodych ludzi panuje moda na fantastykę, to jest to pozycja obowiązkowa. Do tej rozmowy wrócimy już za chwilę.
Newsy w Słowotoku na Planecie FM.
Graficiarze mają nowe miejscówki do malowania w Warszawie. Urzędnicy w ramach świątecznego prezentu podarowali mury przy węźle Ostrobramska-Kinowa, na Czerniakowskiej na wysokości Torwaru oraz ścianę opery w okolicy Trasy Łazienkowskiej. Do tego mur w Ursusie. Karolina Gałecka, Zarząd Dróg Miejskich.
Pamiętajmy, że społeczeństwo jest zróżnicowane i obok nas żyją różni ludzie, nie tylko mieszkańcy, ale też młodzież, ludzie, którzy chcą jakby wyrazić poprzez graffiti swoje emocje.
Szczegóły znajdziecie na stronie internetowej zdm.waw.pl.
Newsy w Słowotoku na Planecie FM.
A moim i waszym gościem Marcin Zwierzchowski, Nowa Fantastyka. Dzisiaj w Słowotoku mamy coś dla fanów fantastyki, ale też dla tych, którzy z fantastyką ostatnio mieli niewiele do czynienia. 10 stycznia wychodzi nowy Pratchett. To lekka książka skierowana właśnie do młodzieży. Fantastyczna historia do poczytania nawet po końcu świata. A że ostatnio wśród młodych ludzi panuje moda na fantastykę, to jest to pozycja obowiązkowa. Wracamy do rozmowy. Będzie też wersja jako audiobook, jako e-book, bo Nie wiem, czy to jest jakby pełnoprawne też, tak? Czy Pratchett jest na tyle kultowym autorem, że czyta się go tylko na papierze, czy skoro to literatura fantastyczna, to będzie też gadżet.
Znaczy, to tak nie działa. W momencie, kiedy ktoś tak samo weźmie czytnik, się do niego przyzwyczai. Ja na przykład trochę przyzwyczaiłem się do komputera, teraz prawie nie widzę różnicy, oprócz tego, że komputer więcej waży. Więc jak mam <laughs> wziąć gdzieś książkę, to biorę zwykłą. Jeżeli chodzi o audiobook, to nic mi o tym nie wiadomo, ale to też dlatego, że audiobooki w Polsce to jest rynek raczkujący, może tak to nazwijmy.
Mhm.
Nie wiem, czy wiesz, ale produkcja Gry o Tron to były same koszty. Takie było nastawienie, zresztą uwielbiam tego pana prezesa, którego nazwiska niestety nie pomnę, który wyprodukował to, stwierdził, zamiast wydać ileś tam setek tysięcy na billboardy mówiące czytajcie audiobooki, on zrobi audiobooka z prawdziwego zdarzenia i to będzie go promować. To nigdy, nigdy nie było nastawione na zysk, bo rynek jest mały.
Mhm.
I to też świadczyło o tym, jaki jest rynek audiobooków, więc jeszcze Polacy się do tego przyzwyczajają. Jeżeli chodzi o e-booka, to na pewno będzie, to jestem w 100% przekonany. Nawet ostatnio się dowiedziałem, że my mamy aż tego sztyle my, Pruszyński, że jesteśmy chyba liderem, jeżeli chodzi o ilość audiobooków na rynku. Z tego co wiem, mniej więcej 3 miesiące po premierze książki papierowej jest premiera e-booka. Inne Pratchetty już są w e-bookach, to tak idzie sobie po kolei, więc na pewno będzie.
Mhm. Ile jest filmów na podstawie książek Terry'ego Pratchetta?
Kurczę, powiem ci szczerze, nie wiem, ponieważ jakoś tak się złożyło, że te filmy nigdy nie... Może tak, za Pratchetta nie wzięli się nigdy w Hollywood. To jest dosyć skomplikowane, wielowątkowe książki.
No właśnie, dlaczego Zmierzch, dlaczego Igrzyska Śmierci, dlaczego Harry Potter, a jak mówisz, procent ze sprzedaży wszystkich książek w Wielkiej Brytanii, fenomen, tak? Ludzie czekają, są grupy fanowskie i to nie są jakieś grupy kilkuosobowe, tylko to jest jakiś taki świat, który został stworzony i nie ma hollywoodzkiego reżysera, który, wiesz, wyłożyłby 300 milionów dolarów i sfilmował coś takiego?
Może aż 300 to nie trzeba by. Wiesz, to są trochę specyficzne książki.
Na inny nie chodzę po prostu.
Pamiętaj, że one są bardzo brytyjskie. A Hollywood jest bardzo amerykańskim miejscem. Oni potrzebują...
O, przepraszam cię, no James Bond nie ma bardziej brytyjskiego bohatera.
No tak, są wyjątki od reguły, ale powiedzmy, no to w Wielkiej Brytanii trzeba by wyprodukować film na wielką skalę i go wyprodukować i go opuścić w świat. W Hollywood taka historia będzie zbyt skomplikowana. Praca nad scenariuszem wygląda trochę inaczej. Polecam, jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć, jak wygląda praca nad scenariuszem w Hollywood, niech wpisze sobie w YouTube Kevin Smith, ten taki pan od Jay Cichy Bob i Superman Lives.
Tak.
O tym, jak Kevin Smith pisał scenariusz do nowego filmu o Supermanie i z czym się zetknął, jakie miał perypetie z producentem. Zobaczycie, jak wygląda praca nad scenariuszem, jak pewne elementy muszą być. Nie chciałbym, żeby Pratchetta ekranizowało Hollywood tak, jak oni to robią.
A może po prostu tego się nie da sfilmować?
Da się.
Bo przecież Brytyjczycy filmują, tylko oni, jeżeli chodzi o już same filmy na podstawie książek ze świata dysku, to Brytyjczycy tworzą, że tak powiem, produkt czysto brytyjski. I to wchodzi jak... A BBC chyba jest producentem. Powiem ci szczerze, nie wiem ile, ale ładnych, ładnych kilka filmów. Nawet teraz nad czymś siedzą. Nie wiem, czy to nie będzie coś poza telewizję. Chyba Troll Bridge to ma się nazywać. To jest na podstawie tekstu, który oczywiście wyszedł też w Polsce. Coś z serialem przebąkiwał. To cały czas się toczy.
Okej.
Ale wiesz, nie wszystko łapie.
Ale nie spodziewać się jakiegoś takiego, jak to się nazywa, blockbuster, który...
Nie, blockbustera jakiegoś na razie nie, to chyba musi się przebić. Bo jednak ja w ogóle zacząłem od Koloru Magii, powiedzmy. Potem sobie doczytałem kolejne książki. Zacząłem od filmu. Zresztą tam grał Sean Bean, którego znamy z Władcy Pierścieni, sam. Bardzo fajną miał rolę. I to widać skomplikowanie pewne. I sądzę, że mogłoby to się nie przebić na przykład w Hollywoodzie. Już zwróćmy uwagę, film trochę bardziej skomplikowany, Atlas Chmur Wachowskich.
Mhm.
I oni na przykład wiedzieli, w Stanach nie zarobimy. Oni liczą na rynek europejski.
A to jest niesamowite, prawda?
Tak, tak, no...
Chociaż kilka osób też spotkałem się z komentarzami, wiesz, film jest naprawdę piękny, niesamowity, przebogaty, ale jakby tak zapytać, ale mniej więcej o czym to jest, tak? Czego się spodziewać, to wiesz, ale fajne jest to, że Tom Hanks na początku jest taki, a na końcu jest zupełnie inny.
A akurat Toma Hanksa mogliby z tego wyciąć, wiesz.
<laughs>
Nie był w szczytowej formie. Ten film akurat to jest no, trochę jak u Wachowskich. Jeżeli znasz Matrixa, to wiesz, że tam jest trochę takiej domorosłej filozofii.
Tak, naciąganej mocno.
Tu jest tego mniej. Tu jest tego zdecydowanie mniej. Są wątki gorsze. Czytaj Tom Hanks. Są...
Ej, no przecież ma Oscara, Wilson, wszyscy to pamiętają, kiedy był na wyspie.
Mark Wahlberg chyba z tego co kojarzę ma Oscara, co niczym nie świadczy.
Okej. <laughs>
<laughs> Raz lepiej, raz gorzej. No nie pasuje mi po prostu, nie pasowało mi do tego filmu. Ale są wątki dużo, dużo lepsze. Wątek kompozytora Roberta Frobishera jest fenomenalnie opowiedziany. To jest kilka filmów w jednym i niektóre mogą się podobać, ale przynajmniej jeden, dwa, w moim przypadku trzy czy cztery nawet, naprawdę uderzyły w odpowiednie tony i było fajnie opowiedziane.
Chociaż spodziewam się odpowiedzi mniej więcej, ale mimo wszystko zapytam. Uważasz, że Pratchett powinien być na przykład lekturą szkolną?
To każda książka, która podoba się młodym, powinna być według mnie w jakiś sposób wpisana w kanon lektur, dlatego że lektury, chociaż Słowacki wielkim pisarzem był, nie był wielkim pisarzem dla młodych. Książkami młodzi są zwykle torturowani.
A lektura szkolna to brzmi strasznie, wiesz, to odstrasza, bo jest obowiązkowa.
Ale dlaczego? No, ale nawet nie o to chodzi, że obowiązkowa. Ja miałem dokładnie to samo, ale jak dostaniesz Chłopców z Placu Broni, sorry, no nie ma osoby, która się obroni przed tym, jaka to jest dobra książka. Ja na przykład Zakochałem się w tym czasie w Przedwiośniu czy Quo Vadis, uwielbiam te książki. Przez niektóre nie przebrniesz. Poza tym to jest dobierane tematycznie. Te książki nie są dobierane koniecznie dlatego, że są wielkie literacko.
No ja od siebie dodam tylko tyle, że na początku dostałem lufę za Mistrza i Małgorzatę, za nieprzeczytanie. W to mnie zmobilizowało tego, żeby przeczytać i się zakochałem. Książka fenomenalna.
No widzisz, ale tutaj jakoś tak to jest dobierane trochę niepomyślnie, bo ja rozumiem, jak ktoś jest w liceum, to może sobie czytać trudniejsze książki, Zbrodnię i karę, która za moich czasów była dodatkową lekturą, co jest idiotyzmem, taka książka. Ale na szczęście nasza pani polonistka powiedziała, że powinniśmy to czytać, za co jestem jej bardzo wdzięczny. W młodszych latach trochę trzeba było to zmienić. Nie dziady na miłość boską, których <laughs> nikt nie rozumie. Jestem pewien, że nikt na poziomie szkoły podstawowej nie rozumie w pełni dziadów i mogę się o to założyć. Dlatego nie da się. Rozumie się opracowania i czyta się dziada, a zaraz obok wyjaśnienie, to jest symbolem tego. Powinny być książki, takie jak Felix Netinika, Rafała Kosika, które są szalenie popularne wśród młodych ludzi i zamiast dać im książkę, którą wiemy, że oni lubią, w sensie jako grupa, podsunąć im tej reszcie, która nie lubi książek, podsuwa im się dziady. Ja rozumiem Mickiewicz w późniejszych latach, trochę jakoś to przeplatać. I tak samo Terry mógłby być. Bierzesz książkę, która jest sprawdzona dla młodych i najpierw zaszczepiasz w nich zainteresowanie, czy nawet miłość do literatury, a potem pokazujesz im rzeczy trudniejsze. Więc jak najbardziej tego typu książki powinny trafiać do kanonu na pewno na podstawowym etapie, żeby, a przynajmniej co jakiś czas może przeplatać, żeby pokazać, słuchajcie, książki mogą być też fajne, nie muszą być tylko trawestacją pozytywizmu, tudzież, nie wiem, zapisem naszej walki narodowej, mogą też być rozrywką. I tego trochę brakuje i fajnie by było, jakby to było wprowadzone. Cieszę się, że Władca Pierścieni chociażby jest, aczkolwiek z tego co wiem jest w szóstej klasie. Chyba. 1500 stron. Też trzeba na to patrzeć.
Jest dobra ekranizacja, w razie czego można sięgnąć.
No, ktoś miał pomysł, żeby Silmarillion wrzucić w lektury. Wiem, że kilka szkół miało. No, to już jest lekka przesada.
To ostrożnie z tym. Tak czy inaczej obowiązkowa pozycja Terry Pratchett, Długa Ziemia, 10 stycznia premiera. Jeżeli chcecie poznać Terry'ego Pratchetta, nie znacie go do tej pory, książka idealna, bo wejdziecie w ten świat, a niekoniecznie musicie się zapoznawać od razu z 39 innymi tomami, mniej więcej tego tyle było. Generalnie jest to na tony, więc jest tego mnóstwo. Jeżeli chcecie poznać świat fantastyki, jeżeli chcecie wejść w nietypowy, ale bardzo fajny klimat Terry'ego Pratchetta, to ja wam osobiście polecam. 10 stycznia Długa Ziemia. Moim i waszym gościem był Marcin Zwierzchowski z Nowej Fantastyki. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Dzisiaj w Słowotoku miałem coś dla młodych fanów fantastyki, ale też dla tych, którzy z fantastyką ostatnio mieli niewiele do czynienia. 10 stycznia wychodzi nowy Pratchett. To lekka książka skierowana właśnie do młodzieży. Fantastyczna historia do poczytania nawet po końcu świata. A że ostatnio wśród młodych ludzi panuje moda na fantastykę, to jest to pozycja obowiązkowa.
Pratchett to autor kultowy wśród fanów fantastyki. Co ważne, jego najnowsza książka nie wymaga przeczytania wszystkich jego dzieł, a tego naprawdę jest sporo. Z drugiej strony może najnowsza pozycja zachęci Was do sięgnięcia po inne tytuły tego pisarza. Zajrzyjcie na profil Słowotoku na Facebooku. Tam znajdziecie archiwalne audycje, zapowiedź tego, co niedługo pojawi się w programie. Jeżeli macie swoje propozycje tematów, wrzucajcie je na naszą stronę.
Słowotok na Planecie FM.